Ahoj, witajcie o poranku w środę u Magnetycznego. Um, U P S sobie już rozpiąłem tutaj. Um, ciężko schodziły te wszystkie przewody. Oczywiście sobie to pooznaczałem i yy, że to jest polska firma, to widzę na szasi jest dość dobrze to wszystko poopisywane po polskiemu. I yy, co? No oczywiście tutaj przewód od wentylatora wyszedł sam bez, bez wtyczki. Wtyczka została, ale to nie jest żaden problem. To nie jest żaden problem, mamy to rozpięte. O, jeszcze bym sobie sprawdził. Sprawdziłem sobie tutaj, czy są <clears throat> trzy bezpieczniki wlutowane w płytę. czterdzieści, czterdzieści amper chyba mają. Razy trzy. trzysta dwadzieścia, trzydzieści dwa volt jest tutaj. Ja dobrze widzę? Zaraz sobie tutaj czterdzieści amper, trzydzieści dwa V D C razy trzy. Dobra. E, dobra. Więc ja sobie sprawdziłem, one są <clears throat> w porządku. Przynajmniej e, tak się wydaje. Sprawdźmy sobie napięcie na tych akumulatorach. Co one tutaj pokazują. Hmm, akumulator ma dwa czterdzieści pięć. No to na minusie mi pokazuje, bo sobie od-, odwrotnie bieguny dołożyłem. dwa czterdzieści pięć i drugi pewnie będzie to samo. O, ten nawet nie ma pół wolta, także to są akumulatory Scheiß, Scheißen do wymiany. Do wymiany razem ile mają? dwa sześćdziesiąt siedem, o tyle mają napięcia. Także to jest... Zacząłbym pewnie od tych akumulatorów. No i teraz co? Widzę, że trochę tutaj jest przygrzane w okolicy tego elementu. Co to za układ? Zaraz sobie zobaczę. Jest oznaczony H S trzy. I tutaj obok niego jest taki rezystor. Tutaj w tej okolicy jest dosyć mocno przygrzane. To jest w ogóle cała okolica mocno przygrzana. Właśnie na tym układzie. Ja sobie już to rozpiąłem i odkręcę sobie tą płytę. Zobaczymy od strony ścieżek, jak to wygląda. No i będziemy robić pomiary. Zobaczymy, co tu nam się uda znaleźć jeszcze uszkodzonego. Akumulatory to wiadomo, do wymianki. Do wymianki. W ogóle nie ma życia w tym U P S-ie.